Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Okto i witam was na kanale Motocyklem. Pierwsze co, to jadę sobie do Maczka coś zjeść, bo jestem mega głodny. Nie jadłem śniadania, a jest 9:00, prawie 10:00. Więc muszę coś zjeść i po prostu chciałem się przejechać. Mam taką mega ochotę, tak, to jest po prostu taka odskocznia od wszystkiego. Dlatego robię sobie rundę. Dzień dobry. Dwa farmerskie poproszę. Wszystko będzie. Dziękuję. Dobra, ja sobie je wsadzę po prostu z tyłu, gdzieś tam. Za chwilę pojadę, stanę. Wrzucę sobie do kuferka, po prostu za chwilę gdzieś tam stanę i sobie skonsumuję. Jadę sobie teraz gdzieś na marinę, czy gdzieś po prostu jakiś przebity porobię motocykla, ze względu na to, że go ostatnio troszeczkę nawet umyłem i wygląda w miarę dobrze. Znaczy chodzi, że wygląda w miarę dobrze umyty. No jednak gdzieś się cały czas tam kurzy. Trochę się boję, bo asfalt jest troszeczkę mokry i żeby mnie gdzieś nie zarzuciło, szczególnie, że jest temperatura minusowa, -1.
W tamtym roku mam odcinek gdzieś, że jeździłem w śniegu. Teraz w temperaturze -1. Ale jak ciągnie, no to co zrobić, no. Ciągnie do jazdy. Fajnie, żeby już te ciepłe dni przyszły. Ostatnio tak montowałem ten odcinek z jesieni i mówię, o jak fajnie jeszcze zielono było. I o dziwo właśnie mega zielono jeszcze było, bo to tak później się szybko zrobiło po prostu jesiennie. I nagle już wszystko opadło i nic nie było. Chociaż w grudniu był jeszcze jeden dzień, taki cieplejszy. I pamiętam, że też jeździłem. Nie wiem, przed świętami to było, czy po świętach? Nie, to było chyba między Sylwestrem a świętami. Był taki jeden dzień naprawdę ciepły, gdzie chyba było z 12 stopni. To wtedy się wybrałem i też jeździłem, ale nie nagrywałem nic, po prostu chciałem się przejechać. A teraz już troszeczkę motocykl stał z miesiąc, myślę, dlatego chciałem sobie go odpalić i zrobić małą rundę. A co jeszcze ciekawe, to kończą budować tunel. Dzisiaj czytałem jakiś artykuł, że w 91% mają skończony tunel. Tak więc mam nadzieję, że już niedługo tunel będzie otwarty i nie będzie trzeba pływać promami. Również autostrada do Świnoujścia będzie, tak więc wydaje mi się, że będzie dużo, dużo lepiej się przemieszczać po prostu. Szkoda z jednej strony, no bo nie będzie tej takiej jazdy jednak w tym takim lesie poza obszarem zabudowanym, gdzie jest mega zalesione po dwóch stronach. No ale znowu będzie można się szybciej troszeczkę przemieścić, tak więc też nie jest źle z tej jednej strony. O Jezu. Oni się biją. Coś tam jedna miała. Nie chcę jechać po piasku, bo właśnie miałem czyszczony ostatnio motocykl, a pokazałbym wam tam z bliska bardziej, jak to wygląda. Wszystkie jednostki teraz stoją tutaj na trawie, na łące, jak zwał, tak zwał. Parę jeszcze jest na wodzie, ale większość jest wyciągnięta, przyszykowana w ogóle do malowania.
Antyporostem. Zeszlifowane, już widzę, że niektóre są przykryte. Tutaj jedna jest tak mega, mega mocno przykryta i ja ostatnio, znaczy w tamtym roku, jak mieliśmy jeszcze łódkę też, to miałem tak, nie aż tak mocno przykrytą, ale też miałem przykrytą i zaczęła mi się mega mocno pocić. Też miałem przykrytą i zaczęła mi się mega mocno pocić. Dlatego przykrywanie łódek wydaje mi się, że aż tak mocno nie jest ten dobre. Tak samo motocykla, jeśli mamy troszeczkę wilgoci w garażu, to lepiej, żeby on stał po prostu odkryty i nie przykrywany tymi... Znaczy jest taka specjalna narzuta, która jest od kurzu. Wilgoć normalnie przez nią przejdzie, ale są też te takie od deszczu i te od deszczu, jak się przykryje, no to później jest cały w grzybie. Dobra, ja sobie skonsumuję burgerka z takim widoczkiem tutaj, jak widzicie, na świnę. Pełno ptaków na wodzie. I właśnie na statek jakieś kontenery pakują czy coś takiego. Tu sobie koparka jeździ. To chyba węgiel już, tak mi się wydaje. A tam, jak widać, pływa prom. Bielik drugi, z tego co widzę.